Dzień dobry. Witam Was serdecznie i chciałam Was namówić przed zbliżającymi się świętami wielkanocnymi do wykonania własnoręcznie pisanek. Pomimo tego, że te święta będą troszeczkę inne, zachęcam Was do zabawy z rodzicami, z rodzeństwem, w dekorowanie, w malowanie i ozdabianie jajek. Postaram się pokazać Wam, jak można to zrobić w sposób łatwy, z materiałów, które zapewne znajdują się w domu, ale też i z takich, które nie wiem, czy się uda Wam znaleźć gdzieś w zakamarkach starych szuflad, ale dających fajne efekty. Potrzebujemy jajko. Może to być jajko ugotowane na twardo, może to być wydmuszka. E, mogą też, są takie jajka wykonane z, ze styropianu, no ale wiadomo, że w dzisiejszych czasach na, na pewno w domu są jajka. Czyli proponuję ugotować jajko. Jak ono jest jeszcze ciepłe, możemy je pomalować. Oczywiście, jeżeli w domu posiadacie barwniki do jajek, które można kupić w sklepach, to możecie je oczywiście w ten sposób zabarwić. Można je pomalować albo plakatówką, albo farbą akrylową, albo temperą. Ja w tej chwili pomaluję to farbą akrylową, czyli najlepiej byłoby, żeby było ciepłe jajko, ponieważ to ciepłe jajko po prostu nam szybciej wyschnie. A wiadomo, że niestety przy malowaniu jajek prawdziwych musimy korzystać z... Musimy to zrobić na dwóch częściach. Czyli najpierw malujemy sobie jedną część, jedną połowę jajka. Musimy je sobie odstawić, dlatego proponuję, żeby one były ciepłe. Jak one się ugotują, obmyć je wodą i po prostu ładnie, w miarę równomiernie, to potem można wszystko sobie wyrównać. Malujemy jajko. I odkładamy, żeby nam to jajko wyschło. Czyli na, na początku potrzebujemy koloru. To jest pierwszy etap, kiedy już to jajko nam wyschnie. Proponuję zdobienie jajka farbami reliefowymi. Pokażę Wam, jak te jajka mogą wyglądać, jakie efekty, to są bardzo fajne efekty, tylko tyle, że nie zawsze możemy, nie zawsze takie rzeczy będziecie mieli w domu, ale jeżeli macie, to może być farba do malowania witraży, nie musi być koniecznie reliefowa. I to są jajka, które są zdobione właśnie tą metodą. Pasta reliefowa wygląda w ten sposób. Ona funkcjonuje w różnych kolorach.
Ja najczęściej używam białej, złotej, srebrnej, miedzianej, ale jest też czerwona, jest też niebieska. Także wszystko zależy od tego, jaki macie pomysł na wykonanie tej pisanki. Teraz odłożymy tą, żeby było nam wygodniej. Ja już mam przygotowane jajko w takim samym kolorze. Potrzebne nam będą, tak jak tutaj widzicie, kieliszek do jajek na miękko. To nam się, to nam bardzo ułatwi pracę. E, mamy niebieskie jajko i możemy do tego niebieskiego jajka użyć na przykład złotą pastę reliefową. I zaczynamy się bawić. W ten sposób zdobimy, robimy sobie tą pierwszą. To będzie taka, taka coś w tym stylu wykonane, jeśli chodzi o elementy zdobnicze. To jest bardzo proste do wykonania, a trzymanie tego w kieliszku daje nam ten, um, tą wygodę, że nie musimy się po prostu martwić, że nam wyleci z rąk. I robimy sobie takie esy, floresy. Oczywiście można to zrobić też pędzelkiem, ale wszystko, mówię, zależy od tego, jakie farby dysponujecie. Czyli robimy sobie pierwsze taką ideę i później powolutku dokładamy elementy zdobnicze. No i tak to bawimy się przez to. Potem możemy jeszcze wyko- wyko- wykonać i ewentualnie dołożyć jakieś elementy inne, na przykład guziki, koraliki do tego dokleić. To wszystko zależy od tego oczywiście, jak, jak tam, jakie mamy pomysły. Niestety minus jest taki tej pracy, że musimy to za chwilę odłożyć, żeby to nam wyschło. Możemy tu się jeszcze pobawić, dorysować kolejne elementy. Jeśli coś nam gdzieś nie wyjdzie, to też nie ma nieszczęścia, bo to możemy sobie za chwilę to poprawić. I na razie musimy niestety odłożyć jajko, żeby nam przeschło. Czyli mamy pierwszą taką przygotówkę do robienia tego typu zdobień. Zostawiamy. Natomiast teraz pokażę Wam Wezmę sobie inne jajko i teraz sięgnę do swoich takich zakamarków ciekawych. I w domach na pewno są różne tasiemki, nie tasiemki, jakieś takie różne kolorowe e, kwiatuszki. Na pewno mamy mają takie rzeczy, więc to możecie wykorzystać. I to nie musi być tak bardzo zdobiona, bo wystarczy czasami, że zrobimy taki pasek na jajku. Teraz Wam właśnie pokażę. Możemy do tego użyć kleju. Ja mam taki klej przezroczysty albo taśmy obustronnej przezroczystej. Ja tutaj akurat skorzystam z tego, bo tak jest mi łatwiej. To jest taka taśma, którą... To jest taki klej z taśmą. I przyklejamy sobie w paru miejscach, żeby złapać. To może być taśma, to może być tylko wtedy, jeśli to jest taśma obustronna, to musicie ją pociąć na takie kawałeczki, żeby po prostu nie wystawały z, zza tej taśmy. Chociaż jak jest przezroczysta, to tego tak bardzo nie będzie widać, ale no i powiedzmy w czterech miejscach na razie na środku. Teraz spróbujemy, spróbujemy to sobie przykleić. Dlatego ja, korzystając z przezroczystych taśm, jest o tyle fajnie, że po prostu nie widać tego kleju. I robimy sobie tak. Dobra. Tu mamy koniec. Och, te nożyczki nie są dobre. Weźmiemy te. Zasłaniam co prawda ręką, ale to tylko dlatego, oj, trochę za bardzo. Będziemy mieć dziurę, ale to nic, zaraz tą dziurę czymś tutaj za... Jeszcze muszę jeden przykleić. Ehm, jakoś ją zatuszujemy, nie będzie widać. Mamy dużo różnych fajnych elementów, z których możemy skorzystać. Jeżeli nie macie taśmy takiej obustronnej, to też polecam klej. Możemy użyć takie, tego typu kleju i też ładnie nam się to wszystko. Czyli mamy już pierwszą ideową tasiemkę. I teraz coś do tego dołożymy. Czegoś w innym kolorze może, żeby było bardziej tak, może ten niebieski.
Zobaczymy, czy niebieski nam będzie pasował. Na pewno ożywi nam tutaj bardzo ładnie. Ja tutaj mam te koraliki, tak, no wiadomo, że one są dla mnie ułatwieniem, bo one są z klejem, ale są też takie taśmy i to na pewno w domach, no, można znaleźć dużo różnych takich śmiesznych gadżetów. Po prostu musicie wymyśleć, zobaczyć, co tam mama ma ciekawego schowanego w szufladzie i po prostu na bazie tego, co znajdziecie, po prostu dalej będziecie się bawić. O, więc zrobimy tak. Teraz jak nam tutaj wyszło takie, to możemy zrobić, o, przykleimy tak. I żeby wyglądało, że tak musi być, to sobie w którymś miejscu też powtórzymy taką. Jak się coś nie uda, to trzeba zawsze myśleć o tym, nie zrażać się, tylko wymyśleć coś, co można to jeszcze do czegoś inaczej wykorzystać, coś zamaskować, coś przykleić, tym bardziej, że to nam daje dużo efektów takich dodatkowych. Tu się będzie świeciło, to na pewne rzeczy się nie zwróci uwagi. I robimy znowu niebieski pasek. Myślę, że takie rzeczy są ogólnie dostępne, to są tak zwane biżuterie. I pewnie nie jedna dziewczynka w domu ma takie rzeczy. To się normalnie nakleja na ciało. I kończymy tutaj. Zostało nam, więc to znowu, żeby nie było, że to tak specjalnie, zrobimy podział znowu taki. I tak już mamy klej. I z kleju zrobimy sobie kropki i przykleimy. I tak samo robimy parę kropek i będziemy naklejać gdzie niegdzie. Przykleimy tu sobie nasze kwiatuszki.
Tutaj jest minus, że jajko jest jednak owalne i trzeba troszeczkę podtrzymać, żeby przykleiło się dobrze, żeby nam tak nie odstawało. No i może zrobimy im jakieś środki, może jakieś żółte. Mogą być, tak jak mówię, koraliki, a możemy skorzystać z tych gotowych. Zrobiły nam się takie małe niezapominajki. No. Trzeba po prostu dać trochę czasu na wyschnięcie. Pół jajka zrobionego, a na drugiej połówce możemy też poprzyklejać takie malutkie, albo też i takie duże. Trochę dużych, trochę małych, tutaj damy mniej trochę. Normalnie takie taśmy można kupić w pasmanteriach. Jest bardzo duży wybór i kolorystyczny, i jeśli chodzi o kształty tych kwiatków, nie wiem, co tam u siebie w domach znajdziecie, ale są też bardzo fajne aplikacje, na przykład jakieś kaczuszki, są motylki. Możemy różne rzeczy tutaj przyklejać, niekoniecznie takie. I tutaj też możemy pobawić się w ozdobienie środków, żeby troszeczkę takiego koloru i bliku było. I może zrobimy to teraz może w białym kolorze. No i mamy udekorowane kolejne jajko. Wracamy do naszej pisanki reliefowej, która nam wyschła. Teraz skorzystamy z takiego pisaczka i dokończymy ją dalej zdobić. Czyli robimy tak jak poprzednim razem. Robimy Takie esy floresy to jest najłatwiejsza forma, a jak widzicie bardzo dekoracyjna i fajna, robiąca wrażenie. I znowu będziemy musieli ją odłożyć na chwilę, żeby wyschła. Teraz jest ładna pogoda, świeci słońce, więc można położyć na parapecie i one nam tu szybko położymy ją. I jeszcze tu możemy dołożyć. To jest chyba wszystko, co na ten moment możemy wykonać i poczekać, aż wyschnie. I znowu, znowu musimy poczekać. Jak są jakieś niedociągnięcia, to trzeba właśnie, to jest moment, żeby to poprawić. I znowu odkładamy do wysychania. Zachęcam do korzystania z takich motywów, ponieważ one są bardzo proste w realizacji. I to może tak. Musimy dokończyć i wypełnić tą pastą większość tutaj kawałków pustych. I znowu musimy poczekać, aż troszeczkę wyschnie. Jak już wyschnie nam ta esy floresy, które tutaj zrobiliśmy, to teraz dołożymy w innym kolorze. Możemy użyć oczywiście pasty reliefowej. Ja to jajko w ten sposób zrobię, natomiast można też korzystać z, jeśli macie te koraliki i tak jak to jajko zdobione jest, po prostu poprzyklejać gdzieniegdzie takie kropki. Natomiast ja zrobię tutaj, tym korzystam i dołożymy sobie jeszcze troszeczkę koloru innego, żeby troszeczkę ją ożywić. Oczywiście można to też wykonać pędzelkiem i normalną farbą, no ale to wtedy wymaga większej precyzji i większej zabawy. Czyli mamy zrobiony środek i teraz gdzieniegdzie zrobimy sobie takie właśnie kropeczki. Im więcej, tym to będzie ciekawsze, nakrapiane.
Minus jest tego, że niestety za chwilę będziemy musieli znowu odłożyć, żeby wyschło. Zachęcam korzystania z tego, co macie w domu i naprawdę pobawić się czy z mamą, czy z siostrą, czy z bratem i bawić się w dekorowanie jajek. I można naprawdę fajnie zrobić sobie fajne dekoracje w koszyczkach, na talerzach, no to co macie w domu do dyspozycji. W ten sposób to wykorzystać. O. I musimy odłożyć znowu do wyschnięcia. Jak nam wyschnie, to skończymy drugą stronę jajka. Mam nadzieję, że wykorzystacie podpowiedzi i mam nadzieję również, że troszeczkę czasu spędzicie przy zabawie i że tradycje wielkanocne będą w tym roku, pomimo tego, co się dzieje za oknem, wniosą trochę, trochę radości i trochę zabawy w te trudne dni. Mam nadzieję, że pomysły są w miarę fajne i bardzo chciałabym, że jeżeli zrobicie jakieś pisanki dzięki moim podpowiedziom, to mam nadzieję, że dołączycie do komentarzy zdjęcia tego, co stworzyliście. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę Wam miłych i radosnych świąt i do zobaczenia po świętach na kolejnych warsztatach. Dziękuję bardzo.